Bombowa wiadomość z Lubina na Dolnym Śląsku. Okazuje się, że wysadzenie ściany w bloku za pomocą sfermentowanych jabłek i śliwek to nie problem. Problem będzie miał jednak mężczyzna, który w mieszkaniu pędził bimber z owocowego wina.
Anatol M. chciał stworzyć z jabłkowo-śliwkowego wina napój o smaku, którego nie powstydziłyby się najlepsze francuskie winnice.
Miałem tam może, wiem ile tam było, z 10 litrów tego wina, nie? Takie kwaśne, mówię, pierwszy raz przypędziłem, mówię, o będzie, zostało gdzieś 4 litry, to wlałem to i pierwsze, proszę pana, dwie butelki poszło elegancko, ja stawiam słoik, a tu w tym miejscu.
Alkohol w kuchni zaczął tak pędzić, że wysadził ścianę pokoju i sufit sąsiadów. Bimber jednak nie powalił wieżowca i konstrukcja przetrwała. Gorzelnik na pędzeniu alkoholu lekko się sparzył i z niegroźnymi oparzeniami trafił do szpitala.
Mogę tylko ich przeprosić, że z mojej głupoty to zrobiło się.
Sąsiedzi przez grzeczność nie zaprzeczają. Polecają jednak pojechać na Podlasie i nauczyć się pędzenia bimbru od fachowców.
Funkcjonariusze z komisariatu w Ciężkowicach zatrzymali 37-letniego mieszkańca Kąśnej Dolnej, który w miejscu zamieszkania produkował alkohol bez znaków skarbowych akcyzy.
Policjanci z Komisariatu Policji w Ciężkowicach zatrzymali osobę, mieszkańca Kąśnej Dolnej, który w miejscu zamieszkania produkował alkohol bez znaków akcyzy. Zabezpieczono u niego sprzęt do produkcji, 60 litrów tak zwanego zacieru oraz kilka butelek gotowego alkoholu. W chwili obecnej trwają czynności z tym panem. Mężczyźnie za ten występek grozi do 2 lat pozbawienia wolności.
17 maja policjanci z Bełchatowskiej Komendy zatrzymali 42-letniego mieszkańca gminy Zelów pod zarzutem nielegalnego posiadania amunicji. Funkcjonariusze podczas przeszukania dwóch należących do mężczyzn samochodów znaleźli i zabezpieczyli 35 sztuk amunicji myśliwskiej, 50 sztuk amunicji kaliber 22 oraz kilkadziesiąt łusek od różnych typów naboi. 42-latek trafił do policyjnego aresztu, grozi mu kara do 8 lat pozbawienia wolności. Tego samego dnia policjanci przeprowadzili przeszukanie domu 43-latka z gminy Drużbice, gdzie znaleźli aparaturę służącą do destylacji alkoholu, 400 litrów przygotowanego tzw. zacieru i 40 litrów samogonu. Zatrzymany odpowie za nielegalny wyrób alkoholu, grozi mu kara roku pozbawienia wolności.
Funkcjonariusze Centralnego Biura Śledczego ze Słupska i Morskiego Oddziału Straży Granicznej z Ustki zabezpieczyli ponad 800 litrów nielegalnego spirytusu. Alkohol miał trafić na rynek słupski i zagraniczny.
W mieszkaniu i dwóch garażach na obrzeżu Słupska zlikwidowana została kolejna, czwarta już linia technologiczna służąca do uzdatniania skażonego spirytusu technicznego i rozlewania go do butelek jako tak zwany spirytus spożywczy.
W ręce funkcjonariuszy wpadły także dwa samochody, strzelba i sprzęt do produkcji alkoholu. Zatrzymano także dwóch słupszczan, Daniela K. i Krzysztofa M. zamieszanych w proceder.
Mężczyźni akurat oczyszczali skażony spirytus poprzez filtrowanie go środkami chemicznymi.
Śledztwo w tej sprawie prowadzi prokuratura rejonowa w Słupsku. Akcja funkcjonariuszy miała związek z trzema innymi pod Sławnem i w Słupsku. Łącznie zatrzymano już 11 osób, zlikwidowano 4 wytwórnie i rozlewnie oraz skonfiskowano blisko 20 tysięcy litrów skażonego spirytusu. Biegli sprawdzają, czy znaleziony ostatnio alkohol zagrażał zdrowiu i życiu konsumentów.